Dziś wcielamy się w rolę e, detektywów. Na stole leżą akta sprawy, a dowody zebrał dla nas filozof Ken Wilber.
A zbrodnia?
Zbrodnią, którą badamy, jest nasze własne takie powszechne poczucie wyobcowania. To uczucie, że jesteśmy jakoś odcięci od świata, od innych, a czasem nawet, wiesz, od samych siebie.
Mhm.
Wilber twierdzi, że to nie jest nasz naturalny stan. To jest, no, mówiąc wprost, miejsce zbrodni. A nasza misja jest prosta. Prześledzić krok po kroku, jak z pierwotnego jedności dochodzimy do miejsca, w którym czujemy się obco we własnym życiu.
Gdzie popełniono ten pierwszy fundamentalny błąd?
Właśnie.
To jest doskonała metafora, bo według Wilbera to my sami jesteśmy sprawcami. Robimy to zupełnie nieświadomie przez coś, co on nazywa kawałkowaniem doświadczenia.
Kawałkowaniem.
Tak. Wycinamy w rzeczywistości linie, tworzymy granice tam, gdzie ich no, naturalnie nie ma. I te granice umysł kontra ciało, ja kontra świat, dobro kontra zło, one stają się liniami frontu w naszych osobistych wojnach.
Czyli dzisiaj spróbujemy to rozłożyć na czynniki pierwsze.
Dokładnie. Chcemy zobaczyć, jak to się dzieje, że budujemy w głowie te wszystkie mury, a potem dziwimy się, że czujemy się jak w więzieniu.
Okej, w takim razie zacznijmy od początku, od narzędzia zbrodni. Wszystko zdaje się zaczynać od jednego prostego pytania. Kim jestem?
Brzmi niewinnie.
No właśnie, wydaje się niewinne, prawda? Ale Wilber mówi, że każda odpowiedź na to pytanie jest tak naprawdę aktem rysowania linii na piasku. Wszystko po jednej stronie to ja, a cała reszta świata nagle staje się nie ja.
Dokładnie. I to jest absolutnie kluczowe. Nasza tożsamość nie jest czymś stałym, co odkrywamy. Jest czymś, co aktywnie tworzymy w każdej chwili, decydując, gdzie postawimy tę granicę.
Czyli to jest decyzja.
W pewnym sensie tak. Źródła podają świetny przykład. Jeśli ktoś mówi „jestem wysoki”, to nie stwierdza obiektywnego faktu. On w swoim umyśle narysował linię między tym, co uważa za wysokie i niskie, i postawił siebie po jednej stronie.
A cała jego tożsamość w tym aspekcie opiera się na tej niewidzialnej linii.
Właśnie. Pytanie, kim jestem, to tak naprawdę kamuflaż dla pytania, gdzie w tym momencie decydujesz się postawić granicę.
To prowadzi nas do pierwszego podejrzanego. Wilber nazywa jego metodę działania metodą Adama.
Biblijna metafora.
Tak, używa tej metafory, by pokazać Adama jako takiego, wiesz, pierwszego kartografa rzeczywistości.
Kiedy Adam zaczął nazywać zwierzęta w raju, on nie tylko przyklejał im etykietki. On po raz pierwszy wprowadzał do świata podziały, których natura sama w sobie nie znała.
Lew stał się czymś innym niż tygrys.
Nie dlatego, że natura tak chciała, ale dlatego, że Adam tak powiedział.
I my robimy to bez przerwy. Nasze myślenie to w gruncie rzeczy nieustanne nakładanie siatki pojęć i granic na płynną, niepodzieloną rzeczywistość.
Ale to ma konsekwencje.
I to dwie bardzo poważne. Po pierwsze, zaczynamy mylić mapę z terytorium. Wierzymy, że nasze słowa i pojęcia są rzeczywistością. Jak w tym klasycznym przykładzie. Słowo woda nie ugasi niczyjego pragnienia, ale w naszych głowach zaczyna żyć własnym życiem, jakby było prawdziwe.
A druga konsekwencja wydaje się jeszcze groźniejsza.
O tak. Każda linia, którą rysujemy, automatycznie tworzy parę przeciwieństw.
No tak, nie da się pomyśleć wewnątrz.
Nie tworząc jednocześnie zewnątrz. Nie ma dobra bez zła, bezpieczeństwa bez zagrożenia. Wilber mówi wprost, rysowanie granic to produkcja przeciwieństw.
A świat zbudowany z przeciwieństw jest z definicji światem konfliktu.
Każda granica to potencjalna linia frontu.
To jest niesamowite, czyli w momencie, gdy myślę o sobie jako o osobie cierpliwej, to nieświadomie tworzę wrogi obóz dla wszystkiego, co jest niecierpliwe.
I zaczynasz z tym walczyć, zarówno w sobie, jak i w innych ludziach. Stworzyłaś wroga z niczego, po prostu rysując linię.
Dobrze, czyli mamy już narzędzie zbrodni, rysowanie granic i modus operandi, czyli nazywanie i klasyfikowanie. Ale gdzie jest to pierwotne miejsce zbrodni? To pierwsze, najważniejsze cięcie.
Wilber nazywa je granicą pierwotną. To jest to najbardziej fundamentalne pęknięcie w lustrze rzeczywistości. Moment, w którym jednolita całość rozpada się na dwie części. Na mnie, czyli podmiot, który patrzy.
I na świat, czyli wszystko to, na co patrzę. Matka wszystkich podziałów.
Właśnie tak.
Ale jak to się dzieje? Przecież nikt z nas nie pamięta, żeby podejmował decyzję. Okej, od dzisiaj będę oddzielona od wszechświata. To musi być coś bardziej subtelnego.
I jest. To jest proces, który zachodzi w każdej pojedynczej chwili. Wilber opisuje go jako delikatny, niemal niezauważalny ruch odsuwania się.
Odsuwania się?
Tak, to rodzaj wewnętrznego skurczu, niechęci, by po prostu być z tym, co jest. W tej jednej, bezczasowej chwili. Wyobraźmy sobie, że stoimy pośrodku rwącej rzeki. Teraz to po prostu bycie w tej wodzie, czucie jej prądu.
A my z lęku czy nawyku nieustannie próbujemy wyskoczyć na brzeg.
Dokładnie. I w momencie, gdy to robimy, tworzymy podział.
Chwila, czyli czas nie istnieje obiektywnie, tylko jest produktem ubocznym tej ucieczki.
Dokładnie tak to widzi Wilber.
Woda, z której właśnie wyskoczyliśmy, staje się przeszłością. Brzeg, na który próbujemy się dostać, staje się przyszłością.
A my, stojąc na tym wyimaginowanym brzegu, czujemy się bezpieczni, oddzieleni od nurtu.
Tak. Ten jeden mały ruch oporu wobec teraźniejszości tworzy całą iluzję linearnego czasu, która zamyka nas w klatce było, będzie, odcinając od wiecznego jest.
I to jest moment, w którym dla mnie ta teoria naprawdę zaczyna klikać, bo to nie jest jednorazowy akt. To jest coś, co robimy ciągle, cała nasza kultura, nauka, technologia.
To jakby nieustanne dobudowywanie kolejnych, coraz wyższych murów na tej pierwszej fundamentalnej granicy. Tak, to jest fascynujące. Wilber widzi to jak budowanie wieży z klocków.
Abstrakcyjny.
I coraz dalej od ziemi. Na parterze po prostu nazywamy rzeczy. To jest klocek, to jest jabłko. To jest ta prosta Adamowa granica. Ale potem wchodzimy na pierwsze piętro. Zaczynamy te klocki liczyć. Mówimy, mam siedem klocków.
Czyli tworzymy coś, co Wilber nazywa metagranicą.
Właśnie. Liczba siedem to już jest czysta abstrakcja, idea. To jest, jak on to określa, klasa wszystkich klas, które mają siedem elementów. Nie ma znaczenia, czy to siedem jabłek, siedem dni tygodnia, czy siedem grzechów głównych.
To pojęcie siedem unosi się ponad nimi wszystkimi.
I tu rodzi się potężny dualizm między światem konkretnym, który możemy dotknąć, a światem abstrakcyjnym, który możemy tylko pomyśleć.
Okej, czyli najpierw nazywamy rzeczy, potem je liczymy. Wydaje się, że to już szczyt abstrakcji. Ale Wilber twierdzi, że jest jeszcze jeden krok, prawda?
Tak, jest jeszcze penthouse na szczycie tej wieży, meta-meta granica.
Poziom algebry.
Tak jest, tutaj przestajemy się interesować nawet liczbami. Zaczynamy pytać o uniwersalne relacje między nimi. Tworzymy zmienne, formuły prawa. To jest poziom, na którym przestajemy myśleć o spadających jabłkach. Zaczynamy tworzyć uniwersalne formuły jak E równa się M C kwadrat.
To daje nam niewyobrażalną władzę. Możemy budować mosty, rozszczepiać atom,
I latać w kosmos.
ale płacimy za to cenę.
Ogromną. Ceną jest to, że zaczynamy żyć w świecie formuł, a nie w świecie realnego, bezpośredniego doświadczenia. To jest ostateczne zwycięstwo mapy nad terytorium i, według Wilbera, ostateczne źródło naszego głębokiego wyobcowania od natury.
Dobrze, mamy więc cały ten skomplikowany mechanizm, całą tę wieżę granic. Ale jak to wszystko przekłada się na nas, na naszą tożsamość? Jak te kolejne mury wpływają na odpowiedź na to pierwsze pytanie? Kim jestem?
Wilber pięknie to syntetyzuje w swojej koncepcji spektrum świadomości. Mówi, że każda kolejna granica, którą tworzymy, działa jak zaciskająca się pętla.
Zawęża pole naszej świadomości.
Tak, kurczy naszą tożsamość. Wyobraźmy sobie, że zaczynamy od poczucia bycia jednością ze wszystkim.
Ale potem następuje to pierwsze cięcie, ta granica pierwotna. Oddzielamy nasz organizm od reszty świata. To jest poziom, który Wilber nazywa centaurem.
Tożsamość, w której umysł i ciało są jeszcze jednością.
Zintegrowanym organizmem w świecie. Czuje się całością od stóp do głów.
Ale potem pojawia się coś, co wszystko zmienia. Strach.
Dokładnie. Pojawia się świadomość, że to ciało, ten organizm jest śmiertelny. Zachoruje, zestarzeje się, umrze. I lęk przed tym jest tak potężny, że dokonujemy kolejnego, drastycznego cięcia.
Rysujemy nową granicę.
Tym razem wewnątrz nas samych, między umysłem a ciałem.
Chwilę, zatrzymajmy się tu. Czyli lęk przed śmiercią jest tak potężny, że dosłownie odcinamy się od własnego ciała i zaczynamy wierzyć, że jesteśmy tylko myślami w głowie. To brzmi strasznie. Czy to naprawdę dzieje się u każdego?
Wilber twierdzi, że to jest centralne doświadczenie cywilizowanego człowieka. Ciało staje się czymś obcym, nieprzewidywalnym, śmiertelnym. Staje się braciszkiem osiołkiem, jak z rezygnacją mawiał święty Franciszek.
Czymś, co trzeba karmić i oporządzać, ale co nie jest mną.
I właśnie, nasza tożsamość ucieka do głowy, kurczy się i zaczyna utożsamiać się wyłącznie z tym, co myślimy, że jesteśmy, z naszym mentalnym wizerunkiem, z ego.
A to, co przerażające, to fakt, że to jeszcze nie koniec tego procesu kurczenia się.
Niestety nie. Jest jeszcze ostatni etap, który prowadzi nas do najwęższej możliwej tożsamości. Wilber nazywa ten poziom personą.
I tu mechanizm jest jeszcze bardziej wyrafinowany.
Tak, zaczynamy przyglądać się we własnym ego, w tym zbiorze myśli o sobie i decydujemy, że są tam części, które nam się nie podobają. Nasz gniew, nasza zazdrość, nasze lęki.
Nasz cień, jak powiedziałby Jung.
Właśnie. I co z nim robimy? Wypieramy go. Mówimy, to nie jestem ja. A potem przez mechanizm projekcji rzutujemy te niechciane cechy na zewnątrz, na innych ludzi, na całe grupy społeczne, na świat.
Oni stają się źli, głupi, agresywni.
A nam co zostaje? Tylko wyidealizowana, społecznie akceptowalna maska. Persona. Taka wersja demo samego siebie, którą pokazujemy światu.
To dość ponury obraz, że na końcu tej całej drogi, która zaczęła się od jedności z kosmosem, zostaje nam tylko starannie wyselekcjonowany publiczny profil na portalu społecznościowym.
Dokładnie. I całą resztę naszej życiowej energii zużywamy na to, żeby nikt przypadkiem nie zobaczył pełnej wersji oprogramowania, ze wszystkimi jej błędami.
I tu dochodzimy do sedna.
Do absolutnego sedna tezy Wilbera. Samo poczucie bycia odrębnym ja, nieważne czy to ja organizm, ja ego, czy ja persona, jest tożsame z poczuciem oporu.
Z nieustannym wysiłkiem, napinaniem się, odpychaniem czegoś.
Każda granica, żeby istnieć, wymaga energii.
Trzeba stale patrolować mury i odpychać wszystko, co uznaliśmy za nie ja.
I na koniec Wilber używa absolutnie genialnej analogii, która spina całą tę historię. Mówi o mechanizmie bumerangu.
Tak.
Wyobraźmy sobie, że cała ta energia, którą wkładamy w utrzymanie granic, w odpychanie cienia, w kontrolowanie ciała, w walkę ze światem, ona przecież nie znika w próżni.
Ona do nas wraca. Ale jest pewien haczyk, ponieważ wyrzuciliśmy ją za mur na terytorium nie ja, to kiedy wraca, nie rozpoznajemy jej jako naszej własnej.
Postrzegamy ją jako obcą, wrogą siłę, która atakuje nas z zewnątrz.
I ta wracająca energia manifestuje się jako niewytłumaczalny lęk, jako miażdżąca presja, jako bolesny symptom w ciele albo natrętna myśl w głowie.
Czyli de facto sami siebie atakujemy własną, wypartą energią. To, z czym tak zaciekle walczymy na zewnątrz, jest tylko echem naszej wewnętrznej wojny.
Toczonej na granicach, które kiedyś, dawno temu, sami sobie narysowaliśmy. Mechanizm bumerangu to doskonałe podsumowanie tej tragedii. Pokazuje, że jesteśmy jednocześnie ofiarą, sprawcą i narzędziem zbrodni w tej samej sprawie.
Podsumowując naszą dzisiejszą detektywistyczną pracę, prześledziliśmy, jak z pierwotnego, niepodzielonej jedności poprzez serię precyzyjnych mentalnych cięć tworzymy podzielony świat konfliktów.
Świat, w którym każda granica to linia frontu.
A my sami stajemy się żołnierzami w wojnach, które sami sobie wypowiedzieliśmy.
Na koniec chciałbym zostawić naszych słuchaczy z jedną prowokującą myślą, która naturalnie wyłania się z tych materiałów. Skoro, jak sugeruje Wilber, samopoczucie odrębnego ja jest nierozerwalnie związane z aktem oporu, z nieustannym napinaniem się i odpychaniem jakiejś części doświadczenia,
To, co dzieje się w tym rzadkim, może ulotnym momencie całkowitej, bezwysiłkowej akceptacji,
w chwili, kiedy na moment przestajemy stawiać jakikolwiek opór temu, co jest, jakie ja wtedy pozostaje, żeby tego doświadczyć.